Po prawej jednostka. Tam, jak mówiłem, stały te okręty, które czekały na rozładunek.
Tak?
A tutaj moja pasja, czyli stare budynki zniszczone. Tak jak szpital w Starachowicach. Czy obstawa idzie za mną?
Idzie, idzie.
Obstawa chyba idzie. To to wyglądało na jakieś sanatorium, no ale, ale proszę zobaczyć, jak to fajnie wygląda. No nie jest takie zniszczone, no ale coś tutaj musiało być. Uwaga, budowla znachodnica i własności dzierżawy. Więc nie możemy wejść. Budynek jest państwowy. Ale co to jest, to się muszę dowiedzieć zaraz.
Pałac zimowy.
Pałac zimowy. Ale co jest w pałacu zimowym?
Tutaj Patiomkin spał.
O, i rura z kotłowni jest. <laughs> I ktoś dojechał hulajnogą tu. Ale co to za wspaniałe budowle, do których można nawet wejść chyba. Przynajmniej przejść się po schodach. Albo dojechać hulajnogą.
To to było?
Słucham?
Co to to było?
No nie byłbym sobą, gdybym tu nie wszedł. To jakieś sanatorium poradzieckie. Zaraz się dowiem, co to jest. Na map Google, który nigdy nie kłamią. A tu zdjęcie sobie musimy koniecznie zrobić, że byliśmy tutaj. Jakieś chłopaki z siusiakami. A to syrenka. Patrz, tu jest syren, bo ma fiuta. Tu jest syren, a tu syrenka. Jak to będzie odnowione po wojnie, to będzie cudo. Jak mówię, że jak to będzie... Zaplątałem się w tym w kablu. Mówię, że jak to będzie odnowione po wojnie, to będzie cudo. Bo nawet tutaj są...
O.
A to nie jest lew, to jakiś... A może i lew taki.
To, że wyleniały. Stary.
I to jest kawał terenu. Lew to się powinien tak... Nie no, lwica.
Co?
Lwica.
Nic, no.
Ty może by ja ją ujarzmił, może bym wszedł na nią, ty.
No dawaj.
Co?
No takiego zdjęcia to jeszcze nie masz.
No, to tak,
Już. No a tu już widzieliśmy tył tego budynku, a tył, a no przód wejście od tego. A tutaj jeszcze coś jest, jest cały park, fontanny. Janek chce kolej, koniecznie wejść. O, ale tam coś dalej jeszcze jest. A tam już nowe budownictwo, czyli jak ktoś nam powiedział, e, kupa żwirów i kamieni, wszystko nowe oczywiście, wielopiętrowe, dwudzieste piętra, trzydzieste piętra. No i co z tego, jak, jak nie ma to takiego uroku, jak właśnie takie budynki. Już zostałem namierzony przez stróża jakiegoś. O, to jest jak kościół nawet. Przypomina mi Detroit Yacht Club, jak kiedyś oglądałem. No za czasów komuny, za czasów, tu się mówi, za czasów świetności Związku Radzieckiego, Sowieckiego Sojuza, to musiało to tętnić życiem i było perełką w oczach pierwszego sekretarza. No teraz mogę się, mogę się założyć, że na pewno jakiś oligarcha chce to kupić, chce to przejąć. Na razie pisze dzierżawa. O, tu już korty tenisowe są. Czyli jak gdyby nie wojna, no to pewnie już by należało do jakiegoś Wołodii, co na, wojsk, na wojnie się dorobił. O, miałby od razu korty tenisowe. A tam daleko widać właśnie te budynki przypominające w czasy gierkowskie, jak budowano tak wielką, wielkie bloki. No tu dalej co? Tu wyglądało, że to była hala sportowa jakaś.
Ale wejście ładne, zadbane. Administracja, stołówka, korpus lekarski. O, a tu, aha, tam leczyli, a tam spali, czyli, czyli to jest kawał kompleksu, że tak widzę. Ministerstwo Ochrony Zdrowia Ukrainy. Dzierżawski Zakład Specjalizowanej Specjalistycznej jakiejś Kliniki Sanatorium imienia Czkałowa.
No to rzeczywiście by się tu wyleczył, kurwa. No my się, no nie jedziemy koło.
Tu tramwaje zachowały się jeszcze z tych starych stanów Sowieckiego Sojuzu, jeszcze pamiętam. A po drugiej stronie czynne uzdrowisko i nawet takie fajne. I niemieckie Audi śmigają.